Witam wszystkich bardzo serdecznie na półmetkowym czytaniu dla bliźniąt. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, z kart wyroczni wyszła Wam karta o nazwie Deep Freeze. Chodzi tutaj, możemy dosłownie przetłumaczyć to na głębokie zamrożenie. Chodzi tutaj po prostu o moment hibernacji dla Was, moi drodzy. To tak jakbyście albo Wy praktykowali cierpliwość, albo tak jakbyście uczyli kogoś cierpliwości. Z kart tarota mamy pazia mieczy, mamy 7 monet i mamy kartę słońca. Paź mieczy to może być osoba, która na przykład przynosi Wam jakieś informacje, o czymś Wam mówi, być może nawet i załóżmy w rozmowie ktoś mówi Wam o czymś, co wydaje się być bardzo interesujące, gdzie na przykład gdyby okoliczności były sprzyjające, to byście chcieli sobie poeksplorować temat. Z jakiegoś powodu nie jest to odpowiednia chwila, ponieważ mamy na końcu to słońce, zdecydowanie widać, że trzeba dać czas, żeby te informacje dojrzały, żeby ta idea mogła w jakiś sposób się rozwinąć. Na chwilę obecną mamy po prostu taki zastój i tuż pod tym zamrożonym, tak jakby lwem, tudzież pomnikiem lwa, mamy 7 monet. 7 monet również jest to karta może nie tyle stagnacji, co po prostu oczekiwania. Jest to bezruch, ale wiemy, że owoce w końcu dojrzeją. Żeby mogły dojrzeć, potrzebne jest słońce, więc element słońca również u Was mamy. Więc jeżeli spojrzymy na kartę Pazia Mieczy jako tak jakby ta karta przedstawiała jakąś konkretną osobę, moglibyśmy to zinterpretować w ten sposób, że ta osoba może próbować Was nakłonić do zrobienia czegoś albo do wyjścia gdzieś na przykład. Oczywiście pomysł sam w sobie niekoniecznie musi być zły, tylko tak jakby na chwilę obecną wskazane jest, żebyście pozostali właśnie w bezruchu. I czy chodzi tutaj o to, że to Wy musicie praktykować cierpliwość, czy po prostu Waszym podejściem będziecie uczyć tą drugą osobę, że nie zawsze trzeba reagować spontanicznie, że nie zawsze jest potrzeba, żeby robić coś na hura. To, że informacje się pojawiają, to nie znaczy, że trzeba od razu tak jakby działać na ich podstawie. Tutaj mam wrażenie, jest potrzeba albo przetrawienia tych informacji, albo po prostu zaczekania, żeby trochę więcej tych informacji się pojawiło. Oczywiście odnoście to czytanie do swoich konkretnych życiorysów czy scenariuszy. Oczywiście jest to czytanie ogólne, dlatego muszę używać ogólnikowych opisów, jeżeli chodzi o energię, które nam się pojawiają. W każdym razie ten paź mieczy może chodzić o samą informację albo o konkretną osobę, która w jakiś sposób może próbować Was tak jakby wybudzić z tego stanu uśpienia, z tego stanu hibernacji, ale Wy tak jakby decydujecie, że tego nie zrobicie, tak? Że nie dacie się wybudzić, nadal pozostajecie w hibernacji i zdecydowanie jest to dobra decyzja, bo mamy właśnie tutaj tą kartę słońca, która nam pokazuje, że odpowiedni czas jeszcze nie nadszedł, ale niedługo nadejdzie. Więc tutaj też może chodzić po prostu o takie utemperowanie tej osoby, jeżeli paź symbolizuje konkretną osobę w Waszym przypadku. A jeżeli paź reprezentuje tylko informację, którą na przykład gdzieś zdobędziecie, czy usłyszycie w radiu, czy w wiadomościach i tak dalej, ja mam wrażenie, że ta informacja w żaden sposób Was nie wzburzy. Być może innych by wzburzyła, Was nie. Nie zmusza Was w żaden sposób do działania. Wy po prostu tak jakby przyjmujecie tą informację i nie pozwalacie, żeby wzbudziła w Was emocje. Ale ta informacja w jakiś sposób będzie dla Was przydatna w niedalekiej przyszłości. Tak naprawdę to by było na tyle. Mam nadzieję, że każdy z Was był w stanie w jakiś sposób odnieść to czytanie do siebie. Pięknie Wam dziękuję za to, że zechcieliście zobaczyć ten króciutki filmik. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.